19 kwietnia o 12:30 z Archikatedry Warszawskiej wyruszymy w 10. jubileuszowym Marszu Świętości Życia. W czasie dyskusji nad wartością życia ludzkiego bardzo często schodzimy w szczegóły, natomiast unikamy tego pytania albo za mało myślimy o pytaniu, które nam mówi dlaczego. Dlaczego trzeba życia bronić, dlaczego trzeba się troszczyć o każde ludzkie życie? A to pytanie i odpowiedź na to pytanie to jest odpowiedzią przez to, że życie jest święte, bo jest darem Pana Boga dla nas. I to właśnie chcemy powiedzieć w czasie marszu sobie, ale także chcemy powiedzieć, że życie jest święte i trzeba go bronić w każdym wypadku, tym wszystkim, którzy będą dołączali do marszu i tym wszystkim, którzy będą patrzyli na ulicach naszego miasta. Wszystkich serdecznie zapraszam na to wyjątkowe spotkanie i ten wyjątkowy, radosny Marsz Świętości Życia.